Nawet milion złotych kary może kosztować handel produktami zawierającymi muchomora czerwonego. Będą traktowane jak narkotyki lub dopalacze. Inna sprawa, że trudno sobie wyobrazić, że ktoś kupuje i używa tego typu substancji. A jednak internetowy handel kwitnie. Katarzyna Górniak.
Czerwony z natury teraz na czarnej liście.
Każda forma wykorzystania muchomora czerwonego w tej chwili jest już yy, nielegalna.
Dla tych, którzy nie mieli pojęcia, że muchomora czerwonego można w ogóle do czegoś wykorzystać, internet pełen jest ofert, porad i przepisów na suszę, napary, maści, kremy i nalewki z trującego grzyba.
W mediach społecznościowych pojawiają się ogłoszenia.
Proponowane osobom ze schorzeniami skórnymi, na przykład z celulitem.
Kto na celulit sprzedawał muchomora czerwonego, lepiej niech przestanie. Główny Inspektorat Sanitarny właśnie zakazał obrotu wszystkim, co tego grzyba zawiera.
Będzie nimi obrót, handel, sprzedaż zakazana i tutaj Główny Inspektor Sanitarny będzie mógł nałożyć karę na podmiot, który wprowadziłby do obrotu takie substancje od dwudziestu tysięcy do miliona złotych.
Specjalny zespół ekspertów z Ministerstwa Zdrowia i Sanepidu przebadał muchomora czerwonego i stwierdził w nim dwie substancje psychoaktywne.
Zespół jednogłośnie podjął decyzję o tym, że te dwa składniki trafiają na listę substancji zakazanych.
Bo są szkodliwe.